Cześć, z tej strony UnoPL, zapraszam was na trzeci odcinek z serii Minecraft Pokemony i jaka nadeszła zmiana. Tak. No, mam trochę enderpereł, takich itemów z Pokemonów, które zabiłem, ale też powiększyłem farmę aprikonów oraz zboża, trochę mi się tam tego, ale największym mm, zachwytem, który chciałbym wam pokazać, to jest, że mój Pokemon ewoluował i ma dwudziesty level. No, tak się zaprezentuje, jak ma Klilaula, takiego, nie wiem jakiej nazwy. Ewoluował mi na trzynastym levelu, a teraz ogólnie ma dwudziesty. No, tyle. W dzisiejszym odcinku chciałbym trochę, no, pokopać, bo nie mam niczego, żadnego żelaza. Więc tak. Kilo. Robimy sobie jakieś bez pochodni, tylko sobie jedzonko weźmiemy. No. Kobla też sobie trochę pokopiemy i trochę nic. Jest patyk jakby co, żeby zrobić kolejny kilof. No tutaj tak. No. I nie wiem, no craftingu. No to może sobie zrobię. I może, za, może jednego Pokemona sobie zaatakujemy, tak? Może nam się podwyższy level. Ratata. Drugi level, no proszę, jak słabiutka. Na, na jednego hita. Proszę państwa. Claim real. Thank you. Dob-, dobry taki jeden Pokémon. Dobra, ich nie atakuję Pokemona silne. Ale to jest Gordon. Ale to jakiś ten. Dobrze, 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 dobrze. Tu gdzie była chyba jaskinia. Żeby potem się z jaskini wydostać. Trzeba będzie trochę poharować. Że może sobie coś zaatakujemy jeszcze. To jest jakiś słaby level. No może to sobie. No nie, dobra. Nie, nie sobie. E, dobra, kopiemy się w dół. Albo się tylko tak dwie kratki, żeby nie wpaść do lawy, jak wiecie. Czy tutaj nawet jest. Kopiemy. I może jakieś tutaj, tak, tak, będę się kopać. O, ej, to jest jaskinia chyba, czekaj. Nie wpaść do lawy, to tak zrobimy. No, a nie, to jest jakiś... Albo żeby się... Czekaj, czekaj, czekaj. O, mam węgiel przydatny, który nawet nie powiem. O, i żelazo. No jak, jak pięknie, no patrzcie, jak to jest piękne. To jest, to jest, to jest Delakiko, złot. No, dobra, dobra. Okay. Jest kolejne żelazo, tak. Żeby mógłbym pochodnie sobie zrobić. Mamy kilka żelaza. Może sobie coś zrobimy. Wiesz, tam trzeba na coś, na kowadło chyba można sobie zrobić żelazo, na co tam jeszcze. Tyle nam wystarczy. Może potem jeszcze pójdziemy sobie do kopalni, ale dobrze. Odcinek będzie krótki, naj-, najwyżej dziesięć minut będzie trwał. Tylko tak sobie do kopalni dzisiaj chciałam pójść. Więc ten odcinek będzie najprawdopodobniej, nie wiem, jakiś dzień tygodnia, bo dzisiaj tylko jeden raz przerzucę, nagram.
Niestety. Tutaj sobie wykopiemy, czyli tak. Mamy pierwsze tutaj, czy sobie wykopiemy. Raz, dwa. O, i jest dużo, strasznie. Strasznie. Oj, oj, oj. Jeszcze kolejny będzie? Nie. Szkoda. A chciałoby. Chciałoby się. Czy tutaj kopiemy? Raz. O, taka była mała, mała ruda. Mała ruda. Znaczy, dobra, dobra. No, to co ja robię? Ja teraz się tak zatkał, głupio to widzę. Cze, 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 cze. Musimy tutaj wykopać sobie. Nie no, na takim poziomie będziemy się... O, ho, ho, ho. To jest chyba jest F pięć. Nie. F dziewięć. osiem. Dobra, F osiem. Tomek F osiem. To jest głupi. Tego nie cierpię. Ej, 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 jakie lagi. Chodź dobrze. Kopanie jest nudne, więc nie wiem, czy odcinek będzie wam się podobał, ale trzeba czasami sobie pokopać. Mam siedem minut po prostu. Trochę węgla, coś zyskałem. Dobra, dobra, może coś tutaj pani pójdźmy, bo się skopać. Potnę sobie weźmiemy. A to, to, tutaj się do góry, nie? Znaczy kopałam w dół, a dziura nie wiem gdzie była. Tutaj chyba. Nie było. Nie, jak to wyjdzie? Dobra. Chyba. Nie jestem w stu procentach pewny. Ojej. Teraz kochamy. He, teraz kochamy. Dobra, oj, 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 nie poznaję. A czy poznaję, to nie takiej góry, ale... Bo to jest coś w kopam. O dobra, widzę, jestem potem do dobra. A to czekaj, a dobra. O nie. Dobra, dobra. Chciałeś, proszę państwa, to, to będzie się bił. No. Ha, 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 na dwa hity. O, cholera. Dobra, na dwa hity, no bo słabe. No jak to fajnie, na dwa hity. Z takiego łatwego zostałem dwieście trzydzieści dwa expa, no to jest chore psychicznie. <laughs> Dobra, dobra, dobra. Będzie chciał atakować, ja zaatakuję później. Czy jeszcze pytanie, czy to jest to, bo mogę się wkopać nie w to jest, a później to jest to, to drugie, bo są, są dwa. Na odcinku nawet tym chyba drugim było, się zgubiłem wtedy, się odnalazłem dopiero na game modzie oczywiście. No, minutę. No, no więc nasze Tak, ja będę się z wami żegnać. O, i nasze wyrosło, no proszę, zboże jedno. Zawsze, zawsze zboże jest przydatne. Więc nie narzekam na zboże. Proszę. Się ładnie robi, a ja się pożegnam z wami, więc nara para. Hello. Dobra, pa, pa, do następnego odcinka, który będzie najprawdopodobniej jakiś dzień tygodnia. Wtorek może będzie, nie wiem, nie wiem, papa. Bye bye.